Witam ponownie z wyprawy. Jak to się mówi, trzeba wrócić. Jak się wraca, to na wprost do samochodu. No i zobaczcie, zobaczcie, co ja tu mam. Zaczyna się dziesiątaczek. O, zaraz może to czterdzieści drugi leży. Ale numer. No, wracałem do samochodu. Dzisiaj, dzisiaj to oczywiście nie jest para, ale dzisiaj dobry dzień. Ale fajnie. Ła. Ła. Nie spodziewałem się, że tutaj tak pocięli dla zwierzaczków tą sosenkę. Nie byłem tutaj. Wchodzę i ogólnie jestem zaskoczony, że ja tego nie widziałem. I od razu tylko patrzę, a tyka leży. Trzymajcie kciuki, szukamy do pary.